Wita Państwa firma KNM, producent nowoczesnych systemów kominowych. Zapraszamy do obejrzenia filmu instruktażowego montażu komina KNM GAZ. Pamiętaj, aby zawsze korzystać z instrukcji montażu dołączonej do zestawu kominowego. Używaj tylko oryginalnych elementów i akcesoriów kominowych KNM. Przygotuj niezbędne narzędzia do wymurowania komina. Przygotowanie izolacji przeciwwilgociowej. Izolację wykonaj z folii lub papy. Następnie przygotuj zaprawę murarską i ustaw pierwszy pustak. Pamiętaj, aby każdy pustak wypoziomować. Montaż komina. Nałóż zaprawę murarską i wymuruj pustaki do wysokości, której spaliny z kotła będą wchodzić w komin. Jest to wysokość około 35 cm od stropu. Przy pomocy kątówki wytnij w pustaku kwadrat o wymiarach odpowiadających średnicy rury powietrznej. Na pustaku zamocuj stalowy płaskownik, na którym ustawisz kolano podparte. Pamiętaj, aby montować elementy kwasowe kielichem do góry. Wymuruj pustaki i zamontuj rury w kolanie podpartym.
Na co drugiej rurze przykręć stabilizator. Wymuruj pustaki, jednocześnie montując rury do osiągnięcia pożądanej wysokości komina. Zakończenie komina. Nałóż zaprawę oraz zamontuj betonowy daszek przykrywający, który jest wyposażeniem dodatkowym. Daszek betonowy możesz również sam wylać, zaszalowując go na budowie. Pamiętaj, aby daszek wypoziomować. Przykręć do daszka płytę dachową kwasoodporną. Ostatnia rura powinna wystawać około 35 cm od płyty dachowej. Przykręć kołnierz przeciwdeszczowy. Załóż parasol. Prace wykończeniowe. Zamontuj rurę powietrzno-spalinową oraz rozetę maskującą. Więcej informacji na temat kominów znajdziesz na naszej stronie internetowej. Zapraszamy!